dwudziestego ósmego września trzydziestego dziewiątego. Dowiedziałem się, że w wiosce Principale Mihai, odległej o kilkanaście kilometrów, jest oddział z mego pułku. Pojechałem tam przygodnym autem. Zastałem zbieraninę około siedmiuset żołnierzy pod dowództwem kapitana Kramera. Z piątego pułku tylko mały oddział porucznika Galickiego. Spotkałem również Kazika Zakrzewskiego, który się tam dziwnie zawieruszył. Dziura niesamowita, typowa wieś rumuńska, przy której nasze kresowe wioski mogłyby się wydać rezydencjami królewskimi. Wieczorem następuje wymarsz w kierunku Babadag do innej wioski Mihai Brave. Chcąc nie chcąc zabieram się z nimi. Nocujemy w Mihai Brave na podłodze w szkole. Dziwne, że w takiej dziurze jest szkoła. Zimno, obrzydliwe. trzydziestego września trzydziestego dziewiątego. Wczoraj dostałem kwaterę w chałupie. Chłopi naokoło chorzy na malarię. Jedzenia, nawet chleba dostać nie można. Żywimy się bryndzą i sucharami. Mimo wszystko nasi żołnierze zachowują się na ogół poprawnie. Dostałem zaliczkę w wysokości trzystu złotych, z czego dwieście w lejach. Dziś byłem w Tulcea naszym jedynym samochodem, który w dobrych przedwojennych czasach służył do przewożenia nieboszczyków na miejsce wiecznego spoczynku. Widziałem Ignaca. Radził wiać do Bukaresztu, gdyż tutaj grozi nam wszystkim obóz koncentracyjny. Dużo oficerów chodzi już po cywilnemu. Spotkałem Zbyszka Zarębskiego. Jedzie do Bukaresztu z fałszywą legitymacją. dziesiątego października trzydziestego dziewiątego. Rano odbieramy gotowe paszporty, wieczorem meldujemy się u majora Młynarskiego.